Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Moi drodzy, jak to po weekendzie, e, Alko Poniedziałek wlatuje na kanał, no i ze mną dzisiaj właśnie taka intensywna, ekstraktywna, no i właśnie taka limitowana e, edycja piwa, mianowicie Origin z browaru Pinta, e, w sumie Pinta Barrel Brewing, bo tak powinienem powiedzieć dokładnie z tej serii. E, jest to jedno z czterech piw, które wyszło w ostatnim czasie, e, właśnie tutaj wspomniane e, Wild Ale, czyli taki lambic. Do tego było jeszcze Nobility, jak pamiętam, Substance i jeszcze Cherish chyba. Cherish było chyba najmniej, tak coś mi się kojarzy, że to była taka edycja już turbo limitowana. Ja najciekawsze, takiej mojej osobistej opinii, było właśnie to. Ten lambic z przyjemnością chciałem zobaczyć, spróbować, zwłaszcza że jakoś ich turbo dużo nie pijam, będę z wami szczery. Nie, że nie lubię, bo lubię, ale po prostu jakoś, nie wiem, jakoś nie nadążam po prostu i dlatego, a jak zobaczyłem, że Pinta wypuściła, to czemu by nie zobaczyć? E, zwłaszcza, że jest to również kooperacja z belgijskim browarem e, Our Beersel, jeżeli dobrze wymawiam tutaj. E, no słuchajcie, jeżeli chodzi o opis właśnie z boku, e, w Pinta Barrel Brewing specjalizujemy się w piwach starzonych w dębowych beczkach i piwach dzikich. Nie boimy się piwnych eksperymentów i wierzymy, że na dobre rzeczy potrzeba czasu. E, to piwo też właśnie było blendem, jak pamiętam. E, blendem piwa jednego dzikiego, które leżakowało najpierw rok, rok i potem z blendem z piwem, które leżakowało też dwa lata jeszcze. I na koniec trafiło właśnie do e, beczki po czerwonym winie. E, z tego co pamiętam. Dokładnie rzecz biorąc, no oczywiście tu kod Q R do sprawdzenia sobie. Bardzo ładna oczywiście butelka, taka klasyczna belgijska, zamknięcie szampanowe. E, no dobra, to w takim razie bierzemy się za mm, recenzję i zobaczymy, co z tego będzie. sześć i pół procent alkoholu. E, jeżeli chodzi o B L G, tutaj nie ma, ale pewnie sobie po ściągnięciu kodu Q R zobaczycie, jak to wygląda. E, no dobra, no to w takim razie odkręcamy i czy, ciekaw jestem, czy faktycznie e, również będzie ten charakterystyczny dźwięk. Uwaga, chwila ciszy z mojej strony. Czy ja to otworzę w ogóle? Idzie. O, było. Pięknie. Nie wiem, mam nadzieję, że słyszeliście. E, koreczek tutaj ładnie włożony, dobrze. Szkła typowo lambikowego nie posiadam, więc wybrałem po prostu takie, można powiedzieć, degustacyjne faktycznie tutaj, żeby było. Mmm, ale ładnie, przyjemnie. No dobra, to w takim razie zobaczmy, co tutaj będzie. No, nalewa się, trzeba przyznać, że e, klarownie właśnie. E, piana delikatna. Widać, że zaczyna się powolutku już tu rozpadać, ale drobnopęcherzykowa, biała, e, barwa złocista, e, delikatne, delikatne zmętnienie, ale nie za duże, nie jakieś takie szczególne, tylko faktycznie takie raczej nikłe. Aromat, uff, wow, e, ale intensywny, ale moc po prostu. Hmm. Ciekawe, e, więc tak, nuty Idące, no dzikie, zdecydowanie no, dzikie, przynoszące na myśl takie typowo klasycznie lambikowe, czyli faktycznie końskiej derki, ukochanej stajni po prostu, więc to faktycznie klasycznie, ale do tego mm, taki cytrusowy, li, nie, nie limonkowy, ale taki cytrusowy, taki hmm, taki, taki stonowany cytrus, ale jest on tutaj wyczuwalny. Hmm, ładnie. E, naprawdę tak mm, można powiedzieć, że intensywnie pośród tej takiej dzikości, kwaśności, bo ta kwaśność w aromacie również jest wyczuwalna. Owocowo do tego, e, nieco faktycznie tak to wszystko dopełnia taki przyjemny owoc. Hmm, no dobra, to w takim razie zobaczmy, jak wypada pierwszy łyk. Uu, ale, ale wykręciło mordkę. <laughs> hmm. Przyjemnie kwaśne, odświeżające, rześkie, nasycenie umiarkowane, przechodzące w niskie i do tego ta przyjemna kwaśność popędzana dzikością piwa. No czuć te nuty takie właśnie klasycznie lambikowe, ale jest niesamowicie pijalne, lekkie. To piwo naprawdę jest bardzo lekkie, ale jednocześnie jest ta baza słodowa w tle, ona się tu znajduje, ale ta kwaśność, ta dzikość dominuje w tym piwie. No i fajnie podkręca tutaj to piwo. Właśnie taka jeszcze ta cytrynowa, cytrusowa nuta, trochę ściągania na języku w tym wszystkim. E, goryczka również przyjemna. Jest to dzikus, ale z goryczką wyczuwalną. Jak najbardziej ona się pojawia w takim drugi, drugiej, trzeciej sekundzie po, prze, po przełknięciu piwa. Faktycznie ta gorycz powraca. No bardzo fajnie przełamuje również to, bo to piwo nie jest jednowymiarowe, tylko dużo się tu dzieje, dużo się zmienia. Smaczne, bardzo przyjemnie smaczne, ale dobrze skomponowane, dobrane. No i faktycznie takie, e, chyba znów powtórzę słowo faktycznie, e, ale jest no mm, świetnie zgrane, naprawdę bardzo dobrze skomponowane. Aromat po prostu tak intensywnie kwaśny, nieco podchodzący właśnie po taki octowy, ale no właśnie taki octowy, dodatkowo aromat tym wszystkim, nie wiem czy takiego cytrusa właśnie kwa-, kwasek cytrynowy, czasem coś takiego jest. Powiem wam, że jak zdarza mi się w domu sprzątać również jakieś rzeczy zabrudzone w kuchni kwaskiem cytrynowym, no to to jest ten aromat, jak otwieram to pudełeczko tego kwasku cytrynowego. Coś takiego intensywnego, podobnego tu jest.
Ale naprawdę czuć tą belgijskość tego piwa, tego stylu. Super, naprawdę powiem Wam, że świetnie skomponowane, charakterne, pełne, jednocześnie oczywiście w pełni dzikie. Świetna seria, znaczy piwo z świetnej serii. E, fajnie, naprawdę powiem Wam, że nie zawiodłem się. E, liczyłem, że będzie smaczne i naprawdę jest bardzo fajne piwko. Moi drodzy, to by było na tyle. E, mam nadzieję, że Wam się recenzja podobała. Jeżeli tak, oczywiście łapki w górę. No i zostańcie na kanale i zobaczcie poprzednie filmy, między innymi z naszej wyprawy w Rudawy Janowickie. Do zobaczenia na kanale. Hej!